Nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale jest na świecie taki las, w którym zwierzęta postanowiły, że wszyscy w nim będą szczęśliwi. Mimo że w lesie tym mieszkają różne zwierzęta, każde z nich jest ważne i czuje się tutaj dobrze. Oprócz tego każdy, kto potrzebuje pomocy, może przyjść do tego lasu i tutaj jej szukać, bo mieszkańcy postanowili być przyjaciółmi dla wszystkich potrzebujących. Gdybyście znaleźli się w tym lesie, zobaczylibyście, jak miło zwierzątka się bawią, jak ze sobą rozmawiają, wspólnie pięknie śpiewają i śmieją się. Czasem się zdarza, że się o coś pokłócą, na coś zdenerwują, ale zawsze starają się o tym porozmawiać, przeprosić się i zacząć od nowa. Czasem zdarza się też, że ktoś płacze i jest smutny, ale zaraz znajdują się obok ktoś, kto go pociesza i wspiera. Chcielibyście odwiedzić ten las? Żeby wejść do tego wyjątkowego lasu, trzeba być potrzebującym. Tak postanowili jego mieszkańcy. Każdy, kto potrzebuje pomocy, może tu wejść i zostać naszym przyjacielem. Zwierzątka przyjęły taką zasadę, bo zauważyły, że i one potrzebują siebie nawzajem. Płochliwy zajączek potrzebuje odważnego niedźwiedzia, zaś z kolei niedźwiedź potrzebuje zręcznej wiewiórki. Wiewiórka zaś potrzebuje spokojnego ślimaka, a ten szybkiego zajączka. Każde z nich ma coś, co może dać innym i każde z nich potrzebuje czegoś od innych. Dzięki temu razem tworzą niesamowitą siłę. Niedźwiedź na przykład wcale się nie wstydzi tego, że nie ma zręcznych łap, bo wie, że ma dar siły. I cieszy się, że może nosić różne ciężary, a także bronić małych i słabszych przyjaciół. Zresztą, jeśli tylko chcecie, możecie sami zobaczyć przygody zwierzątek z lasu przyjaźni. Musicie tylko wiedzieć, co wy już potraficie, w czym wy jesteście dobrzy i w czym jeszcze potrzebujecie pomocy. Może nie umiesz jeszcze pięknie rysować, ale potrafisz ładnie nakryć do stołu. A może jesteś świetnym pomocnikiem, ale za to nie znasz się zbytnio na liczeniu. A może trudno ci usiedzieć spokojnie, ale potrafisz dobrze posprzątać. Może smutno ci, że nie umiesz jeszcze grać dobrze w szachy lub inną grę, ale za to potrafisz przegrywać bez płakania. Może nie potrafisz szybko biegać, ale za to lubisz śpiewać. Każdy człowiek, mały i duży, ma w sobie coś takiego, co dobrze mu wychodzi i coś takiego, co dopiero ćwiczy, czego się uczy. I to jest właśnie piękne, że każdy z nas ma w sobie coś dobrego, ale żeby wszystko mieć, potrzebujemy siebie wzajemnie. Jesteście gotowi do drogi?
Jeśli tak, to usiądźcie wygodnie, zamknijcie oczy i teraz już tylko oczami wyobraźni spróbujcie zobaczyć tę opowieść. Wyruszamy w podróż. Najpierw idziemy przez miasto. Musimy przejść ulicą między wielu ludzi, przedrzeć się przez szum samochodów i różne miejskie hałasy. Powoli zbliżamy się do drogi polnej, zwyczajnej. Jest tu bardzo cicho i spokojnie. Teraz wchodzimy na dużą zieloną łąkę. Ależ tu pięknie pachnie. Spróbujcie poczuć zapach tych różnorodnych kwiatów. Wokół nas latają motyle, które od czasu do czasu siadają na wielobarwnych kwiatach. Powoli zbliżamy się do lasu. Już widać drzewa, na pozór zwykłe, ale jak im się przyjrzycie, zobaczycie, że każde z nich jest inne. Każde ma bystre, wesołe oczy i piękny, promienny uśmiech. Jak myślicie, dlaczego są takie szczęśliwe? Wchodzimy do lasu, słychać śpiewy ptaków. Wspaniałe etiudy! Jest tu coś jeszcze, coś tajemniczego. Czy wiecie, co to może być? Musimy wejść w sam środek lasu i posłuchać uważnie, wsłuchać się w bicie własnego serca, a wtedy usłyszymy, że w tym lesie bije serce jeszcze jednej istoty. Czyje? Musicie przekonać się sami. Na koniec zdradzę wam, że w środku lasu znajduje się chatka, a w niej mieszka tajemniczy ktoś. Może ją znajdziecie i odkryjecie tę tajemnicę. Powodzenia!